Do gabinetu zgłosiła się młoda pacjentka chcąca uzyskać naturalny efekt powiększenia i napięcia, ujędrnienia ust. Zdecydowaliśmy się wykonać zabieg powiększenia ust metodą wypełnienia kwasem hialuronowym. U pacjentki zdecydowaliśmy się wykonać zabieg kwasem hialuronowym w technice modelowania na płasko. Doktor Dominika Wnęk wykonuje ten zabieg bardzo dobrze.
We can go dance, we can get a drink. This the time to party, it's the end of the week, and they're playing my song all weekend long. So let's get it started.
Zaletą tej techniki jest to, że przy stosunkowo małej ilości kwasu hialuronowego uzyskujemy doskonały efekt uniesienia i ujędrnienia ust. Zastosowany preparat u pacjentki to jest Luminera Lips. Jest to preparat średnio usieciowanego kwasu hialuronowego, utrzymujący się w ustach około 8 miesięcy. Jest to preparat z lidokainą, dający dodatkowe znieczulenie w trakcie wykonywanego zabiegu. Delikatnie unosi i napina usta bez dużego ryzyka obrzęku.
We can go dance, we can get a drink. This the time to party, it's the end of the week, and they're playing my song all weekend long. So let's get it started.
Ze względu na nasze doświadczenie w naszej klinice stosujemy przy modelowaniu i powiększaniu ust zazwyczaj znieczulenie stomatologiczne, ponieważ daje to dużo większy komfort i pacjentki są bardziej zadowolone i czują się bardziej zrelaksowane w trakcie zabiegu. Stosuję wiele technik powiększania ust. Zazwyczaj dobieram je indywidualnie do pacjentki. Czasami stosujemy technikę powiększania ust kaniulą. Jeżeli chcemy bardzo precyzyjnie modelować usta, zazwyczaj stosujemy dodatkowo powiększanie albo igłą, albo połączenia obu technik. Zazwyczaj metodę i technikę dobieram indywidualnie do pacjenta, konsultując to z pacjentem ze względu na jego oczekiwania i możliwości anatomiczne ust i możliwość uzyskania odpowiedniego rezultatu.
U pacjentek dobieramy indywidualnie ilość preparatu do danej pacjentki i do jej anatomicznych możliwości. Nawet u niektórych pacjentek możemy zastosować bardzo małe ilości, uzyskując doskonałe rezultaty. Natomiast jeżeli mamy pacjentkę, która oczekuje bardzo dużych ust, możemy to wykonać w czasie jednego zabiegu. U pacjentki pierwszorazowej możemy zastosować czasami 2-3 ml kwasu hialuronowego. Zdarza się to bardzo rzadko, ale wynika to zazwyczaj z budowy anatomicznej ust.